Dobrze. Na czym polega nasze działanie? Po pierwsze, my musimy wiedzieć, czy pacjenci, którzy się do nas zgłaszają, rzeczywiście chcą zachować płodność. Bo jeżeli nie ma tego zainteresowania, to trudno ich narażać na wszelkiego rodzaju procedury, jak również niestety koszty, ponieważ musimy pamiętać, że większość rzeczy, o których mówimy, niestety pacjentów kosztują. My obecnie przechowujemy bezpłatnie tkanki i komórki jajowe dzieci, natomiast no, nie jesteśmy w stanie finansować wszystkich procedur, które byśmy chcieli. I w momencie, jeżeli my tę informację uzyskujemy, że rzeczywiście jest zainteresowanie płodnością, no możemy powiedzieć, że praktycznie prawie zawsze jest możliwe zapewnienie jakichś rozwiązań. Rozwiązań jest wiele i dlatego potrzebna jest rozmowa na ten temat znowuż zarówno z onkologami, jak i przede wszystkim z pacjentami, żeby zrozumieli, co mamy do zaoferowania. Standardowym postępowaniem, które od zawsze mieliśmy w naszych możliwościach, jest oczywiście mrożenie zarodków. Od kilku lat również mrożenie oocytów. Natomiast obecnie właściwie dość dużo mówimy o mrożeniu tkanki jajnikowej i myślę, że o tym najwięcej będę chciał Państwu powiedzieć. Natomiast wybór metody musi przede wszystkim opierać się o parametry, które w danym momencie spełnia pacjent. No po pierwsze wiek. Musimy zrozumieć, że płodność kobiet spada bardzo drastycznie wraz z wiekiem i że takim przełomowym momentem, po którym bardzo trudno jest uzyskać ciążę, jest mniej więcej 38 rok życia. A więc my, większość osób, które zgłaszają się do nas w trakcie leczenia onkologicznego, jest już po tym etapie. Z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że chemioterapia jako taka w większości jakby przesuwa nam ten wiek płodności u kobiet i my to tak mówimy, że kobiety mają w tym momencie jakby wiek rozrodczy o kilka, a czasami kilkanaście lat, czasami kilkadziesiąt większy niż rzeczywiście wynikałoby to z ich PESEL-u. Więc to nam też będzie mówiło, gdzie jesteśmy, jakie są możliwości rozrodcze. No i oczywiście główny nasz parametr, z którego korzystamy, to jest rezerwa jajnikowa, obecnie mierzona przede wszystkim poprzez pomiar stężenia hormonu antymillerowskiego, czyli AMH. I to jest najważniejszy parametr, na którym się opieramy, który jest po to, żebyśmy sobie jasno powiedzieli, gdzie jesteśmy, bo Jeżeli rezerwa jajnikowa jest odpowiednia, my możemy zaproponować, może inaczej, zapewnić pacjentkę, że przeciętnie skuteczność zabiegów in vitro wynosi około, powiedzmy, 30% u ludzi, którzy starają się, a mają z tym problemy. Natomiast w przypadku osób, które są zdrowe, płodne, skuteczność zabiegów in vitro dochodzi do 70%, a więc my mamy bardzo dużą możliwość uzyskania ciąży, jeżeli są spełnione właśnie te parametry, czyli rzeczywiście mamy osoby płodne z odpowiednią rezerwą jajnikową. Co inne, przepraszam. No i oczywiście kwestia wyboru tych technik, o których tutaj mówimy, no to jest kwestia możliwości, tak? Bo jeżeli mówimy o mrożeniu zarodków, no to żeby zamrozić zarodki, musimy posiadać partnera. Tu pani doktor Joasia wspomniała o swojej pacjentce, która ma dwójkę dzieci i obecnie będzie mroziła komórki jajowe, ponieważ myśli o kolejnym dziecku, no to możemy domyślać się, że myśli o wymianie partnera, bo gdyby myślała o tym samym partnerze, to oczywiście zamroziłaby zarodki. Ważna informacja dla pacjentki. Powrót miesiączki nie jest jednoznaczny z powrotem płodności, czyli to, że pacjentka miesiączkuje, to nie znaczy, że ta rezerwa jajnikowa jest prawidłowa. Możemy powiedzieć, że jeżeli rezerwa jajnikowa jest obniżona, to nawet kobiety dwudziestoparoletnie mają płodność na poziomie, przy in vitro na poziomie 3-4%, bo takie badania też żeśmy wykonywali. I kolejna kwestia, tak jak mówiłem, jeżeli leczenie przesuwa jej wiek rozrodczy, to znaczy, że również wcześniej wystąpi moment menopauzy. Jak mniej więcej patrzymy na postępowania, które są nam dostępne? Czy tu wskaźnik jest, czy nie ma? Mamy możliwość właśnie stymulacji i następnie uzyskania komórek jajowych i w przypadku znalezienia dawcy nasienia oczywiście stworzenia zarodków lub też, jeżeli nie, to zamrożenia komórek jajowych. Obecnie komórki jajowe mrożą się bardzo dobrze za pomocą witryfikacji. Robimy to już od kilkunastu lat i mamy świetne z tego wyniki. Innym rozwiązaniem jest zastosowanie dojrzewania komórek jajowych in vitro. Kiedy to możemy wykonywać? Wtedy, kiedy mamy bardzo mało czasu, bo żeby wystymulować pacjentkę, obecnie potrzebujemy około 9 dni, plus 2 dni na pobranie, czyli 11 dni nam jest potrzeba, żebyśmy uzyskali komórki jajowe lub zarodki. W przypadku, jeżeli takie i stymulację możemy, już wiemy, to dzisiaj możemy rozpoczynać w dowolnym dniu cyklu. W przypadku, jeżeli nie mamy tego czasu, możemy pobrać komórki jajowe niedojrzałe i je następnie dojrzewać i zamrozić.
Inną kwestią jest właśnie mrożenie tkanki jajnikowej. Natomiast jeżeli pacjentka, tutaj jeszcze raz mówię, to jest kwestia przed leczeniem. Jeżeli natomiast pacjentka już zaczęła leczenie i tak jak się mówi w większości wyników, badań, że ponad 80% osób zgłasza się do zachowania płodności po pierwszej na przykład dawkach chemioterapii, to praktycznie wszelkie możliwości stymulacji, jak również korzystania z tych komórek jajowych, które wtedy są, odpadają nam. Nie mamy takich możliwości, ponieważ te komórki jajowe są już uszkodzone, więc wtedy pozostaje nam tylko i wyłącznie mrożenie tkanki jajnikowej, z której następnie możemy wykonywać transplantację i liczyć na, tak jak już było tu wspominane, na ciążę, lub też możemy myśleć w przyszłości, i to myślę, że bardzo bliskiej przyszłości, o uzyskiwaniu z niej komórek jajowych, dojrzewaniu i używaniu ich do zapłodnienia. Czyli nawet w przypadkach choroby onkologicznej, której komórki obawiamy się, ponieważ komórki nowotworowe mogą znajdować się w tkance jajnikowej, również warto zamrozić tę tkankę, bo właściwie możliwości leczenia myślę, że są już na dniach. Co jest w Polsce możliwe? W Polsce możliwe jest zarówno mrożenie komórek jajowych, zarodków, jak i tkanki jajnikowej, czyli to wszystko nam obecnie obowiązujące prawo umożliwia. Co do zapewnienia finansowania, to jak widzimy, to nam już mniej wyszło w naszym kraju, ale jest nadzieja, że coś wróci może i będziemy mogli to robić całkowicie bezpłatnie. Jaki jest limit przechowywania tego materiału? Praktycznie mamy to wszystko nielimitowane albo niezdefiniowane, za wyjątkiem zarodków, które mamy prawo przechowywać przez 20 lat. Jeżeli będą przechowywane dłużej, muszą być przekazane do banku gamet i zarodków i przekazane do anonimowego dawstwa. I jeszcze tutaj chciałbym wspomnieć, że w przypadku właśnie chorych onkologicznych, jeżeli mamy zdiagnozowaną genetyczną przyczynę nowotworu, to warto pamiętać o tym, że jesteśmy w stanie, przygotowując zarodki, sprawdzić je, wykonać diagnostykę preimplantacyjną i zapewnić, że zarodki, a więc przyszłe dzieci, nie będą miały mutacji, które uznajemy za przyczynę choroby nowotworowej. Więc pamiętajmy o tym, że każdy pacjent, który ma genetycznie zdiagnozowaną chorobę, może podlegać tego typu diagnostyce. I dlatego warto myśleć o Carrier screeningu, który obecnie można wprowadzić populacyjnie, ponieważ jest bardzo tani i możemy go stosować w stosunku do chorób, które występują najczęściej i bardzo niewielkim kosztem zlikwidować, myślę, że kilkadziesiąt procent chorób rzadkich, genetycznie uwarunkowanych. Natomiast można do takiego screeningu również za w miarę nieduże pieniądze dołożyć diagnostykę podstawowych mutacji onkologicznych i w ten sposób osoby nie będą dowiadywały się o swoim problemie w momencie, kiedy wystąpi choroba, a będą wiedziały to już wcześniej i będą mogły zdecydować, czy rzeczywiście chcą naturalnie poddać się ruletce, czy też pomyśleć o diagnostyce preimplantacyjnej, czy też o najprostszym rozwiązaniu, czyli wymianie partnera. Dziękuję bardzo.